Pokój dobro, witam wszystkich na sto dziewięćdziesiątym dziewiątym spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i znajdujemy się w Hajnówce, w parafii pod wezwaniem świętych Cyryla i Metodego. W tej to parafii dziś odbywa się uroczyste przekazanie relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji tego wydarzenia.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Teraz nastąpi uroczyste przekazanie relikwii pierwszego stopnia pierwszych polskich misjonarzy męczenników, błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Odczytam dekret. Prowincjał prowincji świętego Antoniego Padewskiego i błogosławionego Jakuba Strzeby z Zakonu Braci Mniejszych Konwentualnych Franciszkanów w Polsce. Niniejszym przekazuję relikwie pierwszego stopnia błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka oraz certyfikaty postulatora generalnego dla parafii pod wezwaniem świętego Cyryla i świętego Metodego w Hajnówce. Kraków, osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, podpisany ojciec Mariusz Kozioł, prowincjał. Te dokumenty i relikwiarz teraz przekazuję na ręce księdza proboszcza.
Dobremu Bogu niech będą dzięki, że dał nam taki piękny, uroczysty dzień w dwudziestą niedzielę zwykłą, osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, że do naszej wspólnoty parafialnej przybyli poprzez swoje święte relikwie błogosławieni ojcowie Michał Tomaszek i Zbigniew Strzałkowski, męczennicy z Pariacoto, z Peru. Kiedyś przed laty wyjechali do Ameryki Południowej, by głosić Ewangelię tamtym ludziom. Tam przelali swoją krew za wiarę w Jezusa Chrystusa, za wierność Ewangelii. Jakże nam potrzebni są tacy święci, którzy będą nas uczyć wierności Bogu do końca, by głosić Bożą Ewangelię bliskim sercu i dalekim, by być świadkami Jezusa na co dzień. Będą obecni tutaj pośród nas w obrazie i w swoich świętych relikwiach. Będziemy mieli okazję do nich przychodzić, wzywać ich pomocy, modlić się, ale poznawać również ich życie i ich naśladować. Niech będą naszymi opiekunami. Pragnę podziękować bratu Janowi, który przyjechał z Kalwarii Pacławskiej poprzez Kraków i przywiózł te święte relikwie. Jest kustoszem tych relikwii. Jeżeli ktoś prosi w Polsce i w świecie o te relikwie, to brat Jan jedzie, daje świadectwo o życiu świętych męczenników. Dzisiaj też w czasie tej mszy świętej opowie o życiu ojca Zbigniewa i ojca Michała. A każdy z nas będzie mógł oddać cześć świętym relikwiom po mszy świętej. Otrzymamy też w prezencie od brata Jana i od pana Dariusza relikwie drugiego stopnia przez ich święty obrazek i fragment materiału wtopiony w ten święty obrazek. Niech ten dzień będzie dla nas błogosławiony. Ale też i błogosławionych męczenników. O łaskę takiego poznania samych siebie i panowania nad sobą, która jest podporządkowaniem darowi siebie. Obyśmy naszych świętych męczenników potrafili naśladować aż do końca, ciesząc się perspektywą zbawienia.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do obejrzenia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam również do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia męczennicy wszystkim wam błogosławią. Pokój i dobro.
Na wieki są, oni tutaj są, są.
Nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. Ich krew do nowego życia budzi nas.